Adrian Kowarzyk, witam Państwa w studiu Polskiej Agencji Prasowej. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu, współprzewodniczący Konfederacji oraz prezes Ruchu Narodowego. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Męczony nieco katarem po wczorajszym marszu, więc dziękuję, że się pan pojawił w studium.
I po państwowych obchodach oficjalnych.
Wczoraj i po państwowych oficjalnych obchodach oczywiście, tam też pan był. Wczoraj ulicami Warszawy przeszedł Marsz Niepodległości, mnóstwo ludzi, mnóstwo biało-czerwonych flag. Obeszło się bez większych ekscesów, ale ustalmy jedną rzecz, bo czytałem, według ustaleń ratusza było 90 tysięcy osób, według Telewizji Republika nawet 350 tysięcy. O jakich liczbach mówimy? Wiem, że liczby to nie wszystko, ale może ustalmy podstawę.
Wydaje mi się, że było ponad 100 tysięcy osób, ale nie mam jakiegoś swojego precyzyjnego szacunku, dlatego że żeby szacować, trzeba by obejrzeć nagranie, które pokazuje przejście całego marszu od początku do końca. Przyznam, że od wczoraj, kiedy zszedłem z marszu, nie miałem jeszcze czasu takiego nagrania ani szukać, ani oglądać, więc wolałbym tutaj nie serwować. Szedłem w środku marszu. Jak się idzie w środku marszu, to to wygląda tak, że z przodu po horyzont biało-czerwone flagi, z tyłu po horyzont biało-czerwone flagi i takie jest wrażenie.
To kiedy wchodził pan na most, to czoło marszu było już pod stadionem mniej więcej. To już o czymś świadczy.
Tak jest. No było dużo ludzi.
Można to nazwać sukcesem?
Sukcesem jest to, że obyło się bez żadnych incydentów, to przyznała nawet policja podczas wczorajszej konferencji prasowej.
Tak jest.
To się zdarza rzadko, żeby naprawdę nie było się do czego przyczepić. Duże gratulacje dla organizatorów ze Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, dla wszystkich wolontariuszy ze Straży Marszu Niepodległości, dla wszystkich zaangażowanych, wszystkich, którzy organizowali wyjazdy, no i dla uczestników.
W trakcie marszu pytany przez Onet, był pan pytany o uczestników Prawa i Sprawiedliwości. Powiedział pan, no nie wiem, nie widzę. Teraz już wiemy. Było wielu uczestników Prawa i Sprawiedliwości. Żeby wspomnieć tylko o prezesie Kaczyńskim i jego świcie. On zwyczajowo bywał w Krakowie, akurat wczoraj był w Warszawie na Marszu Niepodległości. Był premier Morawiecki, były premier z rodziną całą, wielu polityków PiSu. Nie czujecie, że PiS chce przejąć tę imprezę?
Nie da się przejąć Marszu Niepodległości poprzez obecność na nim. Takie może jakieś próby czy zakusy były kilka lat temu, ale to się skończyło i wydaje mi się, że w tej chwili nie ma co snuć takich wizji. Dobrze, że oni się pojawili. Mam nadzieję, że słyszeli i widzieli, jakie są nastroje wśród ludzi i słyszeli, co ludzie skandują, jakie mają hasła na...
Co ludzie skandują? Proszę powiedzieć w takim razie.
No, różne rzeczy, ale to były często hasła mocno niepoprawne politycznie. Jakby tak, nie, bardziej powiedziałbym w wielu momentach antyunijne na przykład, tak?
Skierowane w stronę PiSu również?
I więc mam nadzieję, że premier Morawiecki z rodziną, jeśli posłuchał tego wszystkiego, to trochę przemyślał też swoje postępowanie na tych radach europejskich, gdzie pozgadzał się na różne rzeczy, na które zgadzać się nie powinien, tak jak Europejski Zielony Ład, Fit for 55, czy
I myślisz, że myśli pan, że krzyki, proszę bardzo, że krzyki ludzi wpłyną na poglądy pana Morawieckiego?
Przekonają go do czegoś?
Nie wiem tego, natomiast dobrze, żeby wiedzieli, bo wielu uczestników marszu to są też wyborcy PiSu. Dobrze, żeby wiedzieli, jakie ci wyborcy mają poglądy, nie tylko z sondaży, ale po prostu zobaczyli to i poczuli na ulicy, tak?
A nie jest to trochę cynizm w wykonaniu Prawa i Sprawiedliwości, że wcześniej Marsz Niepodległości był taki, no powiedzmy, trochę B, nie byli za, ale nie byli też przeciw. Raczej ci ważniejsi politycy byli w Krakowie na obchodach, jak prezes Jarosław Kaczyński, a teraz wszem wobec, no przed wyborami, nie oszukujmy się, paradują.
Asekuranctwo, kiedy sprawowali władzę, a w tej chwili wyciągnięcie wniosku z sytuacji, w której są, czyli są w opozycji. Politycy, którzy są w opozycji, z reguły chcą się zbliżyć do ludzi, nie mają tego powodu do tego asekuranctwa, jakie uprawiali, kiedy sprawowali władzę.
A może chcą się zbliżyć do Konfederacji też?
No myślę, że na pewno chcieliby, tak, natomiast
Czy Konfederacja chce takich zbliżeń? Cytat.
wyborcy Konfederacji nie są naiwni i wiedzą, z kim mają do czynienia.
Czy nie boi się pan, tak wszyscy, tak możemy powiedzieć, że wszyscy co do zasady, wyborcy Konfederacji?
No tak zakładam.
No ludzie są różni, wiadomo. Nie boi się pan przeciągnięcia przez PiS waszego elektoratu?
Myślę, że przepływ jest raczej w przeciwną stronę.
Idziemy w Marszu Niepodległości z jedną intencją. Chcemy, by obóz patriotyczny był zjednoczony. Chcemy, by obóz patriotyczny szedł razem w tym marszu, ale też w przedsięwzięciach politycznych potrzebnych, by zmienić obecny stan Polski. Słowa Jarosława Kaczyńskiego. Co pan na to? Czy to jest puszczenie oczka do was?
Typowe, ogólnikowe sformułowania, jakie mówią politycy przy różnych okazjach. No. Ja też w swoim przemówieniu, panie redaktorze, mówiłem o jedności, o tym, że potrzebujemy wyzwolić moc w naszym narodzie, natomiast
A, czyli przemówienia przemówieniami, a życie życiem.
nie plątałbym tego z projektami politycznymi. Projekty polityczne w polityce demokratycznej rywalizują ze sobą w wyborach. Można współpracować w parlamencie. Tutaj zawsze na współpracę jesteśmy otwarci. Z każdym, kto chce realizować polską rację stanu, polski interes narodowy, to jest oczywiste. Natomiast jeżeli chodzi o budowanie jedności narodowej, ducha narodowego, budzenie takiej woli dążenia do wielkości, to nie ma wiele wspólnego z partiami. To jest kwestia pewnego mentalnego usposobienia całego naszego narodu.
Sławomir Mentzen był dzisiaj pytany rano w Radiu RMF o tą wypowiedź prezesa Kaczyńskiego. No i powiedział, że dla polityków z Prawa i Sprawiedliwości, którym w sercu leży polska niepodległość, suwerenność, mogą zawsze przystąpić do Konfederacji, aby obóz patriotyczny był silniejszy. Pan też był taki otwarty na polityków z PiS-u, z pewnym bagażem również?
Byłbym ostrożny. Myślę, że politycy PiSu widzą swoją rolę w PiSie, a Konfederacja powinna być budowana z nowych ludzi, nie z ludzi, których byśmy przejmowali z PiSu. Oczywiście zdarzają się wyjątki, natomiast co do zasady politycy, którzy są w PiSie, są też obciążeni bardzo wieloma głosowaniami, z którymi my się nie zgadzamy.
No ale Przemysław Wipler u was robi karierę na przykład. Pewnie to jest ten wyjątek, jak mniemam.
Ale on był posłem z PiSu, kiedy PiS był w opozycji przeciwko rządowi Donalda Tuska.
Tak, potem był Kongres Nowej Prawicy, długa historia.
Więc w tym sensie akurat tutaj wielkiej sprzeczności nie ma. Natomiast ci, którzy byli Na zapleczu rządu Mateusza Morawieckiego oni głosowali za bardzo wieloma rzeczami, z którymi myślę, że większość uczestników Marszu Niepodległości głęboko się nie zgadza. Dam jeden przykład. Tak zwana dyrektywa o zasobach własnych. W niej ukryta była, bo nigdy nikt tego wprost nie przyznawał, akceptacja podatków europejskich, czyli że Polacy płacąc tutaj pieniądze, one nie będą trafiały do budżetu państwa, tylko będą trafiały do budżetu unijnego.
Tylko budżetu unijnego.
PiS nigdy nie przyznał Polakom wprost, że uczestniczy we wprowadzaniu ogólnoeuropejskich podatków, które będzie wydawać Bruksela. I ja myślę, że każdy, kto za tym głosował, głosował przeciwko polskiej niepodległości.
Czyli drzwi zamknięte dla niektórych polityków PiS, którzy mają bagaż taki, że uczestniczyli w poprzednim rządzie, ale inni być może. Rozumiem, że premier Morawiecki, no nie wiadomo, czy by chciał, ale...
Nie toczą się żadne rozmowy, więc bez sensu jest komentować, panie redaktorze, jakieś takie hipotetyczne sytuacje.
Mhm. No ale pytanie, czy jesteście otwarci, czy nie jesteście otwarci potencjalnie.
No to jak ktoś przyjdzie, to pogadamy.
To pogadamy.
No, na razie nikt nie przyszedł, to o czym mamy mówić?
A rozmawiacie ogólnie z Prawem i Sprawiedliwością? Nie tylko w tej sprawie, ale na przykład o wyborach prezydenckich.
W studiach telewizyjnych, jak jesteśmy zaproszeni, na jakichś publicznych panelach dyskusyjnych, natomiast takie rozmowy kuluarowe w żadnej sprawie się nie toczą, przynajmniej wedle mojej wiedzy.
Adam Bielan dzisiaj pytano o to, czy toczą się takie rozmowy, na przykład jeżeli chodzi o poparcie kandydata w wyborach prezydenckich. Powiedział, że żadnych oficjalnych rozmów nie ma, ale oczywiście parlamentarzyści rozmawiają, ale też zaznaczył, że politycy Konfederacji są w tej sprawie bardzo drażliwi. Drażliwi w sprawie mówienia o tym, że się rozmawia z PiS-em. Jest tak rzeczywiście?
Nie, nie.
Jesteście drażliwi w tej sprawie? Tak powiedział Bielan.
No dlaczego?
Nie, czyli nie mielibyście z tym problemu, żeby powiedzieć, tak, rozmawiamy z PiS-em.
Znaczy ja uważam, że trzeba mówić prawdę.
Gdyby takie rozmowy były.
No, wedle mojej wiedzy żadne rozmowy się nie toczą, nie widzę też do nich powodu. Sławomir Mentzen jest kandydatem Konfederacji na prezydenta. PiS do tego momentu swojego kandydata nie przedstawił. Jak przedstawił, to będziemy rywalizować aż do końca pierwszej tury wyborów prezydenckich. Nie sądzę, żeby i kandydat Konfederacji, i PiSu jednocześnie weszli do drugiej tury wyborów prezydenckich, więc pierwsza tura wyborów prezydenckich wskaże pretendenta do zwycięstwa, który będzie chciał wygrać w oparciu o wyborców prawicowych. I po pierwszej turze wyborów prezydenckich być może będzie moment na jakąś rozmowę, natomiast w tej chwili to każdy wie, co ma robić. I moim zdaniem nadmiar skupienia na jakichś relacjach polityków odciąga uwagę od tego, co jest najważniejsze, czyli od budowania poparcia społecznego.
A może warto było już teraz zawrzeć pewnego rodzaju pakt, jeżeli wasz kandydat na prezydenta wejdzie do drugiej tury, poprzemy go, ale jeżeli nasz, poprzecie naszego. Rozumiem, że możemy liczyć na to samo.
Moim zdaniem to by utrudniało główny cel, jakim jest budowanie w pierwszej turze wyborów prezydenckich poparcia.
Czyli tą walkę. Mhm.
Pytanie, jakby, czy wyborcy tego oczekują? Nie wydaje mi się, że wyborcy Konfederacji oczekują, że my w tej chwili będziemy zawierać jakieś pakty z PiS-em.
Myślę, że nie. A pan popierał kogoś, kiedy kandydował na prezydenta? Wydaje mi się, że
Pyta pan o publiczne poparcie?
o 20 rok.
W drugiej turze wyborów prezydenckich? Nie.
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 To może to jest ta droga, którą należy iść.
No zobaczymy. Każde wybory są inne.
To prawda. A kto z PO jest dla was łatwiejszym do pokonania rywalem? Trzaskowski czy Sikorski?
Wydaje mi się, że Trzaskowski.
Dlaczego łatwiejszy Trzaskowski?
Bo jest bardziej odchylony w stronę establishmentowo-lewicowo-liberalną.
Ale ma mniejszy bagaż pewnych problematycznych wypowiedzi również, jak się wskazuje.
Nie wiem, czy mniejszy. Z mojej perspektywy większy.
Niektórzy politolodzy wskazują, że jest bardziej miałki i nijaki. Czasem to jest korzyść.
No to politolodzy, to ja nie wiem, jak oni oceniają, mają jakieś swoje kategorie. Z mojej perspektywy Rafał Trzaskowski jest rodzajem takiego kulturowo-lewicowego radykała. I nie jest nijaki, jest zdeklarowany.
Jeżeli ten...
Jeżeli ktoś chce zdejmować krzyże w urzędach, zatrudnia jakieś bardzo lewicowe, no przecież te osoby, które pisały mu te rozporządzenia, te strategie równościowe, to są osoby, które też pracowały dla ministra Bodnara, kiedy jeszcze nie był ministrem, i dla Sylwii Spurek, jeżeli dobrze kojarzę. Jeżeli ktoś się ze skrajną lewicą wymienia kadrami, to to nie jest miałki człowiek, to jest po prostu radykał lewicowy. Z mojej perspektywy Rafał Trzaskowski jest takim lewicowym radykałem wypromowanym dobrze przez media, który ma sprawiać wrażenie takiego technokraty, tak? A natomiast technokrata, który ma radykalnie lewicowe poglądy, to ciągle lewicowy radykał. Mówię o warstwie kulturowej, bo w warstwie tej, nazwijmy to społecznej czy gospodarczej, to być może go to po prostu niespecjalnie interesuje i tu pewnie taka lewica społeczna czy gospodarcza by się nie zgodziła. Natomiast jeżeli chodzi o to, co bywa nazywane wokeizmem, czyli ten radykalizm lewicowy kulturowy, progresywizm tak zwany, no to Trzaskowski tutaj prezentuje pełen pakiet.
Czyli co by się nie działo, to nie jest kandydat dla was do poparcia w drugiej turze. Z tego, co pan mówi. No nie...
No nie poparliśmy go, już startował w drugiej turze, go nie poparliśmy.
Tak, ale każde wybory są inne. Mówię o tych, które będą teraz.
Nie, to Rafał Trzaskowski jest ten sam.
To jest ten sam. Czyli jest niemożliwe jest jego poparcie.
Wykluczamy.
Wykluczamy to. A Sikorskiego w takim razie? Wykluczacie, czy...
Sikorski moim zdaniem też jest dla nas nieakceptowalny, dlatego że on popiera federalizm europejski.
Kropka.
No, co tu dużo mówić.
No dobrze. Sławomir Mentzen mówił dziś właśnie w rozmowie w RMF, że w większości płaci sam za swoją kampanię, prekampanię, nazwijmy to to, co robi, a resztę dorzuca Konfederacja. Nie martwi się pan tym, że PKW może podważać w jakiś sposób wasze finanse, jeżeli chodzi o rozliczenie tej kampanii? Bo wiem, że z tym bywały kontrowersje, jeżeli chodzi o ostatnią kampanię Prawa i Sprawiedliwości. Te wytyczne też się zmieniają co kampanię, można powiedzieć, a przynajmniej spojrzenie PKW.
Nie, nie martwię się tym, dlatego że prowadzenie przez polityków działalności publicznej za pieniądze swoich partii politycznych jest zgodne z ustawą o partiach politycznych.
Czyli PKW tu się niczego nie doszuka, co by było według niej nielegalne.
No, jeżeli prowadzimy legalną działalność, no to nie ma podstaw do zajmowania się tym.
A nie uważa pan, że tutaj potrzeba zmian, jeżeli chodzi o tą prekampanię i prowadzenie jej zasady, czy ona w ogóle jest, czy jej nie ma?
One nie są niezbędne, bo jeszcze raz to podkreślę, że działalność polityczna w Polsce jest legalna.
Mhm.
Natomiast można by te przepisy uprościć, to znaczy wprowadzić jednakowy sposób finansowania i rozliczania działalności politycznej I w czasie kampanii, i poza nią. W tej chwili mamy dwa różne reżimy prawne. Inny w momencie, kiedy się kampania zacznie, inny poza kampanią. Politycy zasadniczo robią ciągle to samo, czyli starają się uzyskać poparcie społeczne, prowadzą pewne działania komunikacyjne, autopromocyjne. Więc pytanie, czy potrzebujemy dwóch różnych porządków prawnych. To jest komplikowanie rzeczy ponad potrzebę. Natomiast w polskiej klasie politycznej prawie nikt poza nami w Konfederacji nie myśli w tych kategoriach, żeby system prawny upraszczać, żeby reguły rozliczeń upraszczać. Więc ja się nie dziwię, że oni wykombinowali tak skomplikowany system, który zresztą niczemu nie służy, bo <laughs> poza formalną kontrolą tak naprawdę nie ma żadnej faktycznej kontroli wydatków na kampanię. Jest wiedzą dosyć powszechną, że politycy różnych opcji, prowadząc kampanię wyborcze, nie wszystkie wydatki, jakby to powiedzieć, oficjalnie wykazują. I nikt tego nie kontroluje. Wie pan dlaczego? Bo nie ma instytucji za to odpowiedzialnej. Czy jest stworzone prawo od strony formalnej dosyć skomplikowane, a jednocześnie faktycznej kontroli nikt nie prowadzi.
Czyli prawo półmartwe.
Jest to jeden z wielu absurdów w naszym państwie, które politykom tych opcji, które dotychczas w Polsce rządziły, po prostu w jakimś sensie były na rękę.
No, a czy myśli pan, że Andrzej Duda rzeczywiście chciałby po zakończeniu kadencji zostać ambasadorem w USA? Bo ostatnio coś takiego pan powiedział, że gdyby ten rząd miał olej w głowie, to by trochę przyspieszył, trochę zwolnił tą sprawę, nie chciał mianować Klicha, tylko poczekałby, żeby ambasadorem mógł być Duda, który ma dobre relacje z Trumpem teraz.
Nie mam pojęcia, panie redaktorze, czego by chciał prezydent, natomiast wiem, że jest jedyną osobą w tej chwili, która ma osobisty kontakt z prezydentem Trumpem. W związku z czym mógłby w relacjach transatlantyckich odegrać pozytywną rolę. W sytuacji, kiedy moim zdaniem premier Tusk te kontakty będzie miał spalone czy zamrożone ze względu na swoje publiczne wypowiedzi. Ambasador proponowany, kandydat na ambasadora, czyli pan Klich, również miał negatywne wypowiedzi pod adresem prezydenta Trumpa i po prostu nominowanie go tam moim zdaniem nie ma sensu.
Czy wpisy? Pana zdaniem nominowanie go nie ma sensu, ale myśli pan, że tu rząd cofnie się, że to zwycięstwo Trumpa rzeczywiście coś tu może zmienić? Rząd zrobi krok do tyłu? W tej sprawie, w sprawie ambasadorów?
Nie wykluczałbym tego.
Nie wykluczał pan tego.
Byłoby to naprawdę rozsądne i wydaje mi się, że ludzie w MSZ także to rozumieją.
A liczy pan, że
Myślę, że ludzie w MSZ po prostu obstawiali zwycięstwo Kamali Harris. Zresztą to nie jest nowina, bo przypomnijmy, że przed poprzednimi wyborami w 16 roku, które wygrał Trump, nie tylko Platforma, ale także PiS obstawiał zwycięstwo wtedy chyba Hillary Clinton.
czyli postawili na złego konia.
Dopiero pod koniec stało się jasne, że Trump może wygrać. Zaczęło się gwałtowne poszukiwanie jakichkolwiek kontaktów w Partii Republikańskiej, których wcześniej nie mieli, ani oni nie dbali.
Czy Konfederacja uniesie się na tym wietrze zmian, który wieje ze Stanów?
Może to być jakiś czynnik dodany, ale na pewno my nie jesteśmy taką partią, która szuka zakotwiczenia za granicą. Nigdy nie prowadziliśmy, można powiedzieć tak, program Konfederacji z pewnością w jakimś tam stopniu, szczególnie w tym wymiarze wolności gospodarczej obywatelskiej, jest inspirowany takim wolnościowym podejściem części amerykańskiej prawicy. Był taki ruch wiele lat temu Tea Party w Stanach Zjednoczonych. Moim zdaniem Polska Konfederacja jest pewnym takim odpowiednikiem takiego właśnie Tea Party czy takiego trumpizmu. Trumpizm też ma wymiar, nie tylko, bo trumpizm ma też wymiar nacjonalizmu i gospodarczego i obrony granic przed masową i nielegalną migracją.
Jak rozumiem, w zakresie gospodarczym.
Więc powiedziałbym, że i ten postulat America First w Polsce, interes narodowy, który my akcentujemy jako ruch narodowy. Więc powiedziałbym, że jest wiele analogii, a jednocześnie my nigdy nie budowaliśmy w Polsce swojej pozycji na tym, że będziemy sobie robić zdjęcia z amerykańskimi kongresmenami, będziemy pokazywać, jak często bywamy w Waszyngtonie. To przeciwnie, pisowcy dużo częściej bywali w Waszyngtonie, nie tylko na oficjalnych wizytach, ale także na imprezach Partii Republikańskiej.
Bo musieli jakoś skompensować sobie problemy tutaj w Europie.
Nie wiem, czy o to chodzi, bo tutaj też mieli bardzo liczną delegację w Parlamencie Europejskim, która była w całkiem dużej grupie politycznej w parlamencie w Europie.
Że ciężko było z przyjaciółmi w Unii Europejskiej.
Natomiast po prostu to jest kwestia pewnego podejścia, tak? Dla nas kontakty międzynarodowe są istotne, ale nie są lewarem propagandy politycznej. Dlatego, że istota naszej narracji politycznej jest taka, że polska polityka powinna być autonomiczna, powinna być podmiotowa. I to, że my mamy kontakty, to jest nasz atut, w sensie, że my je mamy, a nie coś, dlaczego Polacy mają nas wybierać.
A propos Tea Party i wolności gospodarczej. Politycy Konfederacji zapowiadają pikietę pod siedzibą Lidla w Tarnowie Podgórnym. Namawiają mieszkańców do pikiet pod innymi Lidlami. Chodzi o posłów Konfederacji Fritza i Skalika, czyli konkretnie Konfederacji Korony Polskiej. Oni stanowczo sprzeciwiają...
Czyli partii Grzegorza Brauna.
Tak jest. Stanowczo sprzeciwiają się budowy centrum dystrybucyjnego Lidla w Giedrzwałdzie. Czy Konfederacja odgórnie popiera coś takiego?
Nie mamy w tej sprawie żadnego stanowiska, to jest inicjatywa posłów Korony Grzegorza Brauna.
Czy to jest okej?
To jest związane z ich silnym zaangażowaniem też w promocję Gietrzwałdu jako miejsca objawień maryjnych.
Z objawieniami i kwestią religijną.
To rzeczywiście jest bardzo ciekawe, że Gietrzwałd jest jednym z niedługiej listy miejsc na świecie, gdzie są potwierdzone przez Kościół objawienia maryjne. Grzegorz Braun nakręcił też film osadzający to w szerszym kontekście historycznym, z którym podróżuje w tej chwili po Polsce i który pokazuje.
Niedawno miał premierę, tak. To część promocji?
Natomiast nie, to jest zupełnie sprawa odrębna. Oni są rzeczywiście przekonani, że budowa tego centrum dystrybucyjnego w takiej małej gminie o charakterze w tej chwili i turystycznym, i pielgrzymkowym może po prostu zniszczyć charakter tego miejsca. Ja osobiście nie mam w tej sprawie zdania, ponieważ nie wiem dokładnie, jak ma wyglądać to centrum dystrybucyjne, jakiego rozmiaru jest to inwestycja, na jakim to jest
To są duże inwestycje zazwyczaj.
etapie, więc nie wiem, czy to rzeczywiście zagraża lokalnemu charakterowi lokalnej społeczności. Natomiast uważam, że takie decyzje powinny być podejmowane na poziomie lokalnym przez właściwe do tego władze.
No dobrze, a co z Wolną Wigilią? Co z pomysłem Lewicy pod tytułem Wolna Wigilia? Nie głosowaliście za tym, by od razu do drugiego czytania projekt przeszedł, projekt trafił do komisji. Co dalej? Potrzebna jest nam Wolna Wigilia?
Był ponad rok, żeby ten projekt zgłosić, żeby przeszedł w normalnym trybie. Nie widzimy...
No to było jasne, że w tym roku nie będzie Wolnej Wigilii, chyba. To było jasne.
Zawsze można zwołać dodatkowe posiedzenie Sejmu, jeżeli jest to potrzeba i po prostu to zrobić, jeżeli im na tym zależy. Natomiast nie widzimy powodu.
To na czym zależało Lewicy, pana zdaniem?
No wydaje mi się, że się późno obudzili. Być może im zależy na tym, natomiast się późno obudzili. I żeby było jasne, my mamy w tej sprawie pewnie zdania podzielone. Ja na przykład jestem osobiście zwolennikiem, żeby wprowadzić ten wolny dzień w Wigilię, żeby było więcej czasu dla rodzin na przygotowania do wieczerzy wigilijnej, która dla wielu rodzin jest jednym z najważniejszych świąt w roku. Nie tylko w sensie religijnym, ale w sensie rodzinnym, co wymaga zjechania się, przygotowania i tak dalej. Ciężko jest to łączyć, żeby o 16 siadać do wieczerzy wigilijnej, jak ktoś do 15 pracuje, tak? Natomiast uważamy, że prawo powinno być jednak uchwalane w sposób no, taki ostrożny, rozsądny, tak? To znaczy powinny być przeprowadzone normalnie te czytania, praca w komisjach. To można zrobić szybko, ale nie należy przeskakiwać kolejnych etapów. Myśmy sami niedawno jako posłowie regulamin Sejmu zmienili, żeby ten proces legislacyjny troszeczkę spowolnić, żeby to nie było tak, że się robi 3 czytania w jeden dzień, jak to PiS robił. I okej, no to ledwo żeśmy ten proces legislacyjny trochę spróbowali ustabilizować.
To chcemy go pominąć.
Już mamy przegłosować, że go pominiemy, no to nie widzieliśmy powodu. Nie przekonało nas to. To nie jest sprawa taka, wie pan, że się wali i pali, nie wiem, tama pęka i trzeba szybko zmienić przepisy, żeby móc ją jakoś umocnić, tak? Jeżeli marszałek Sejmu nie zwoła dodatkowego Sejmu, żeby to przeprowadzić, to po prostu może te przepisy wejdą od następnego roku i świat się nie zawali.
Czyli Wigilia Bożego Narodzenia dla pana tak, a Wielki Piątek, jak mówił poseł Wawer z mównicy sejmowej?
Nie widzę powodu. Nie ma żadnego zwyczaju w Polsce, żeby się gromadzić w Wielki Piątek i Święta Wielkiej Nocy.
Ale kilkanaście różnych krajów w Europie ma taki wolny dzień, to ze względu religijnego.
Możliwe, bo to dla mnie to nie jest argument, <laughs> panie redaktorze, że w innych krajach jest coś tam, tak?
Nie. Pan Wawer podnosił ten argument, dlatego przypominam.
Możemy się między sobą różnić. Możemy się różnić, można różne argumenty podnosić. Wydaje mi się, że Święta Wielkiej Nocy, o ile Wigilia jest taką integralną, bardzo ważną częścią Bożego Narodzenia, gdzie odbywa się właśnie główna część w wielu rodzinach obchodów Bożego Narodzenia, to w przypadku Świąt Wielkiej Nocy to jest jednak niedziela, poniedziałek Wielkanocy.
To już ostatni krótki wątek. Zaczęliśmy od marszu i wrócimy do tematu marszu. Specjalnie zostawiłem to na koniec, żeby nie mieszać pozytywnych i powiedzmy bardziej negatywnych wątków, chociaż proszę o zrozumienie. Pojawiły się na marszu również, pojawiały się zwyczajowo zawsze symbole jednoznacznie kojarzące się z radykalnymi ruchami. Chodzi o Celtyk, taki krzyż celtycki, ale specjalnie uformowany, czy logo, można powiedzieć, Afrika Korps, tylko że bez swastyki, taka palma też była dostrzegana. Czy nie martwią pana tego typu symbole na marszu?
Ja tego nie widziałem.
Potwierdzam, były.
Okej, nie mówię, że nie były. Mówię, że ja tego nie widziałem. Widziałem, wszystko co widziałem, to byli ludzie z biało-czerwonymi flagami, z transparentami o przekazie narodowym czy patriotycznym, tak? To, że na manifestację liczącą setki tysięcy ludzi kilka osób przyniesie jakieś bardziej radykalne symbole, to nie zmienia jej charakteru.
Nie, to zawsze tak tłumaczyliście, to, że jest kilku ludzi, którzy szukają awantury, to się zdarza wszędzie.
I mogę tylko zaapelować, no to mam do powiedzenia to samo, to nawet nie jest awantura, to jest po prostu jakaś ideowa prowokacja mieszcząca się w granicach wolności słowa, bo to nie są symbole nielegalne.
Mhm. Nie, to nie była awantura.
Po prostu one mają bardziej wydźwięk kontrowersyjny.
Mhm.
No i to się mieści w granicach swobody wypowiedzi.
No kojarzą się z radykalnymi rzeczami.
Ktoś ma bardziej radykalne poglądy, to je wyraża. Ja osobiście uważam, że jest nie wadą, ale zaletą Marszu Niepodległości jego na swój sposób wolnościowy charakter. To znaczy, że to, jakie kto przyjmuje środki wyrazu, zależy od niego samego, a nie od organizatorów. I uważam, że dobrze jest nie obciążać organizatorów odpowiedzialnością za wszystko, z czym przyjdą uczestnicy, bo wtedy ten marsz jest żywą imprezą, nie jest wyreżyserowany.
Mhm.
Wszyscy, którzy tam idą, wiedzą, że nie mają do czynienia z czymś wyreżyserowanym, tylko z czymś, czego przebieg w dużej mierze wynika z poglądów ludzi, którzy na to wydarzenie przyjechali. I tak jest okej. No i jakby pewien niewielki odsetek ma poglądy mocno radykalne, też je wyraża.
A gdyby pojawił się,
Jedni je wyrażają, inni mają prawo to skrytykować.
oczywiście, gdyby pojawił się, powiedzmy, radykalizm z drugiej strony i przyszłyby osoby z flagami LGBT, pana by to nie... Dla pana to okej?
Nie.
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 Czyli, ale to też jest no, w zakresie wolności słowa.
No jest w zakresie wolności słowa, tylko że Marsz Niepodległości ma swój charakter.
Można być patriotą,
Jest imprezą o profilu narodowo-konserwatywnym, tak?
a można być...
I Lewica robi swoją osobną manifestację nieprzypadkowo, zresztą bardzo małą, tak na marginesie, w dniu 11 listopada.
Ta uszczypliwość na koniec.
No nie no, fakty, tak? Próbowali blokować Marsz Niepodległości, później się przenieśli w inną część Warszawy, robią jakiś swój malutki marszyk o profilu.
Mówi pan o Antifie, która była, tak? Czy jeszcze inna impreza? Bo była mała impreza.
No to nie wiem, czy to jest Antifa, czy to jest Lewica, w każdym razie tam jest ta cała ich estetyka właśnie taka lewicowa, tak? Oni to też nazywają antyfaszyzmem. Więc oni mają świadomość, że to nie jest, to jest wydarzenie o określonym charakterze. Marsz Niepodległości to jest wydarzenie ludzi, którzy chcą kontynuować tradycyjne normy kulturowe, społeczne, moralne, tradycje narodu polskiego, te, które tutaj były przez 1000 lat, a niektóre ktoś wymyślił w drugiej połowie XX wieku, że nam podmieni tradycyjne normy moralne na jakieś, nie wiem, tęczowe flagi. Więc nie wyobrażam sobie i myślę, że ludzie, którzy chcieliby maszerować z tęczową flagą, doskonale rozumieją, że to nie jest to miejsce i ten czas. Niektórzy nawet prowokacyjnie wywieszają w oknach na trasie marszu jakieś tęczowe flagi po to, żeby właśnie pokazać, że tutaj oni mają odmienny pogląd.
Mhm.
No i okej, no jakby żyjemy w wolnym kraju, każdy sobie w oknie może powiesić co chce, tak? Natomiast Marsz Niepodległości ma swój określony charakter i to jest impreza ludzi, którzy przyznają się do tego tradycyjnego światopoglądu na świat, na patriotyzm, na państwo.
Powiedział marszałek Sejmu, wicemarszałek Sejmu, być może kiedyś, Krzysztof Bosak, współprzewodniczący Konfederacji oraz prezes Ruchu Narodowego. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Dziękuję również Państwu i zapraszam na kolejne wydanie Studia PAP, jak zwykle jutro o godzinie 10.